Lony, teraz mam dla ciebie niespodziankę. Także widzisz, już jest czarodziejka rękawica założona. I mam dla ciebie sztuczkę i zobaczymy, czy ty umiesz taką sztuczkę zrobić jak ja. <laughs> I pozdrawiam wszystkich serdecznie. I zapraszam, tutaj zobaczycie link y, oraz logo Lonego. Zapraszam wszystkich serdecznie do niego na kanał. Super facet, świetne znajdźki, przepiękne tereny. Także zapraszam wszystkich serdecznie do Lonego. Pozdrawiam. Siemanko, Egon i cały gang ze mną. <laughs> Jesteśmy.
Ma.
Przyjechaliśmy dzisiaj w takie miejsca. Mamy przepiękne pola, pozwolenia mamy od właściciela. Także zaraz ruszamy i widzimy się już na miejscu. I tutaj do lasku weszliśmy. Pierwszy fancik, łuska. Maciek też już ma łuskę, także mamy po jednej łusce. I lecimy dalej. No i pocisk. No i kolejny. Korek od granatu teraz. I pierwszy fant na polu. Taki pocisk. Same pociski na razie. <laughs> Kolejna łuska. I kolejna łuska. Na razie same łuski wszyscy mamy, ale na superfanty też czekamy. <laughs> O!
Ale kałacha szukamy.
<laughs> Implex znowu rządzi. Maciek ma pierwszą monetkę, konkurs wygrany. Co Maciuś znalazł? Kurde no. Maciek mistrz, patrzcie jaki wachlarzyk. Ale petarda. I teraz taka łuska, pierwsza inna. <laughs> No ale to jest chyba, tam jest jakiś, nie wiem, yy, róg czy coś, także myśliwska. I pierwsza aluminiowa plomba.
To znowu ja.
I <laughs> niech nikt nie mówi, że Maciek to nie jest prawdziwy dzik, nie?
Ehe. A jak?
Patrzcie to. My kurde bez monet, Maciej ma dwie monetki i teraz jeszcze kurczę taka petarda, nie? Patrzcie to. I tu tysiąc sześćset ósmy. Kurde. Maciek mistrz, nie?
A jak?
Gratulacje.
Dzięki.
<laughs>
Na korepetycję zapraszam do mnie.
Jak ktoś chce na nauki Simplexa, zapraszamy do Macieja.
Metoda T X.
<laughs> I zobaczcie, teraz Krzysiu jaką monetkę, kurczę, znalazł.
Niderlandy?
Patrzcie to. A, to jest yy, międzywojnie.
Mhm.
Międzywojna. Ale super. No i gratulacje. Rutus, tak?
Rutus.
Rutusik.
Hej.
Teraz takie coś. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. No ale, <laughs> ale jest. No i co, co mogę? No łuseczka, no to wam <laughs> pokażę coś. <laughs> Kat is sejmu a enol lonie a umbies. Tym razem takie coś. Nie wiem, co to jest, ale już mam w domu jedno takie, znalazłem też. I pierwsza kulka ołowiana. Taka duża. Patrzy to. Ja pierdzielę, nie wiem, czy to nie jakaś rzymska moneta, nie? Takie ciężkie. Dobra, podłączę się zaraz, chłopacy przyjdą. Ja pierdzielę, już normalnie ręce mi się trzęsą. Taki gruby krążek, kurde, to jest chyba brąz. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, chłopacy przyjdą, zaraz wszystko się okaże. <laughs> Jest, kurde, pierwszy Rzymek prawdopodobnie, nie? Ja pierdzielę, się ręce trzęsą. A ciężka moneta w cholerę, nie? Jest tu jakiś, nie? Ten Cezar czy cholera wie. Kochani, jeszcze na chwilę się włączę. Właśnie rozmawiałem przed chwilą z Adasiem Chwedczukiem, czyli Polish Indiana Jonesem. Później mi podeślę dokładne dane, co to jest za moneta, także, także wszystko wam opiszę, po, powiem wam, co to jest, kurde, za moneta. Adaś, pozdrawiam cię serdecznie, zapraszam, kurczę, do niego do kanału. Tutaj macie jego logo i link w opisie, kurde, ale super, ale czad, ja pierdzielę, patrzcie to. <laughs> Jest, kurde, pierwszy mój Rzymek, ja pierdzielę, ale jaja.
To kumpel właśnie pod korzeniem kopał, nie? I gniazdo rozpierdolił.
I kolejna plomba, ta aluminiowa. I taki dosyć duży kawałek pierścienia wiodącego teraz. I teraz taki zapalnik, kawałek zapalnika w zasadzie. I teraz chyba jakiś stary guzik. To jak się przyjrzeć, to ma jakieś takie jakieś zdobienia. Także spoko znajdka.
Jakaś niewidzialna.
Jest monetka. Destrukcji. I teraz jeden cencik Juliana. Lecimy dalej. <laughs> I teraz na polu pięć centów współczesne. <laughs> No i Maciek ma kolejną monetkę i ja też mam kolejną monetkę. Także <laughs> i teraz fajne zamknięcie od jakiejś, nie wiem, czy małej porcelanki, czy butelki jakieś, ale fajne.
<laughs> I Maciek ma sreberko.
Oj, oj, oj.
Oj, gdzie tu? Jest zawieszka fajna.
Kurde, nie ma szczoteczki.
Co to jest? Literka?
R. R z czymś tam. Czekaj, patyczkiem wezmę.
<laughs> Jest czat. No i gratulacje.
Dzięki.
<laughs> Simplex wymiata i Gareth też. I zobaczcie, mały kosmita albo żółwik. <laughs> Kurczę, patrzcie to. Się podjarałem. Naprawdę się podjarałem. A tu patrzcie. <laughs> dziesięć współczesnych centów. I teraz jakaś stara obrączka od gołębia. Także jest pierwsza obrączka, dawno nie miałem. Super. Jest taka mała plomba. Jest kolejna monetka. No, zielony destrukcik. <laughs> Taki samochodzik. <laughs> Na oko. I teraz dziesięć centów międzywojnie. Ale też kiepski stan. Coś tam widać, ale kiepski. I piękna lampeczka. I teraz taka pierdółka. I jeden z ostatnich sygnałów i znowu plomba aluminiowa. Patrzcie tą petardę. Co szpachla znalazł. Kurde, patrzcie, jakie to jest wielkie. Tylko szkoda, że nie zawołał mnie, jak to wyciągnął. Już wam pokazał, kurczę, na żywo, jak to ładnie wyglądało, jak jeszcze była mokra. Ale kurde, no, jest petarda, naprawdę, patrzcie to. Jaka wielka fibula. Ja pierdzielę. <laughs> No i co, kończymy. Super dzionek był, nie, chłopaki? Przejdźmy o, do, do koło fantów.
Ja mam konie w domu.
Dobra, zacznijmy ode mnie.
O, o. To nie wiedziałem, że
Czad jak nie wiem, nie? Ta monetka, ten Rzymek.
Kolorowy jest cały, kurde. No.
Kurde, jest masakra.
To
To jakaś blaszka, nie wiadomo co to.
Też, też jest pan pan.
<laughs> Autko. I co, kilka innych monetek, jakichś destruktów, także mówię, mój fan dnia to jest kurde ten Rzymek, petarda, mój pierwszy Rzymek. <laughs> Także czad. Pełno łusek, jakichś kurde yy, zapalników, pierścieni, główien. Twoje gdzie są?
Moje nie.
Nie ma? <laughs> Dobra. Ma Macieja znajdki. Maciek, co tu jest? To jest od czego to mówiłeś? Od y, wina, nie?
Tak.
O, pełno jakiś tam główien, pierdół, zapalnik. Tu drugi. Moje zapalniki też tam już wcześniej widzieliście. Dwa mega sreberka.
O, ta moneta. Ej, a to, a to kiedy to znalazłeś?
No.
Też czat. Aha, to jest ta francuska.
Ta, ta.
<laughs> O, i tutaj, kurczę, ten wachlarzyk też przepiękny. Co, fantem dnia u ciebie co jest?
No to moneta chyba, nie? Albo sreberka.
No. No, ta moneta. O kurde. Lub te dwa sreberka. <laughs> O, teraz Łukasz. Co to było?
Coś. Coś.
Coś. <laughs> Jakieś tam dwie monetki. Dobra, głowa konia <laughs> już zdążył sprzedać. <laughs> I to wszystko. I tutaj, kurde, Krzysiek teraz. Pierdoły, zapalniki, gówna. No i kurde, fant dnia. Fant życia, kurde. Patrzcie tą fibulę.
Dużo, nie?
Kurde, jest ogromna, masakra. Także kurde, widzicie. Wypad był petarda. <laughs> I tyle. Jak się podobało, to zapraszamy na kolejne odcinki. I dawajcie suby, pierdoły, lajki. Tyle, piona, hej.